Ciacho bez cukru powstało ze względu na własne problemy z żywieniem, na dużą ilość nietolerancji pokarmowych, moje i mojego własnego dziecka, i chciałam, żeby inne osoby, które mają ten sam problem, znalazły swoje miejsce w Tarnowie. Specjalizujemy się w produkcji słodyczy bez cukru, bez glutenu, bez laktozy, bezpiecznych dla osób z nietolerancjami pokarmowymi. W naszej ofercie znajdziemy bardzo dużo ciast wegańskich, wysokoproteinowych oraz ketogenicznych. Każdy u nas znajdzie coś dla siebie. Możemy dopasować do każdego stylu życia. Nie tylko osoby z nietolerancjami, także osoby, które prowadzą zdrowy tryb życia i są świadome swojej żywności. W naszym menu znajdziesz szeroki wybór tortów, ciast, serników, deserów, lodów, freak shake'ów, sezonowych herbatek, sezonowych kaw i wiele innych zdrowych słodkości. Oczywiście wszystko bez cukru i bez glutenu. Wszystko od podstaw robimy sami, zgodnie z prostymi założeniami, świeżo, smacznie, naturalnie i zdrowo. Pamiętajcie, że wszystkie nasze wyroby w standardzie są bez cukru i bez glutenu. Każdy nasz wyrób w witrynie opatrzony jest etykietą, która zawiera informacje o opisie produktu, o alergenach, stopniu słodkości oraz wiele innych informacji, które doradzą, jaki konkretny produkt wybrać. Oprócz słodkości w naszej kawiarni znajdziecie również chlebki proteinowe oraz ketogeniczne, oczywiście wszystkie bez glutenu, 2 razy w tygodniu. Wszystkie słodkości dostępne są na miejscu i na wynos. Co więcej, przyjmujemy zamówienia na imprezy okolicznościowe. Przyjdź, spróbuj, przekonaj się sam. Zapraszamy. Ciacho bez cukru, ulica Wałowa 36.